Chcę ci dać co najlepszego mam w sobie, nie wiem dlaczego to robię, pewnie dlatego, że to wciąż siedzi w mojej głowie. Chcę ci dać co najlepszego mogę ci dać. Smok ci ba, smok ci baciba, smok ci Chcę ci dać co najlepszego mam w sobie, nie wiem dlaczego to robię, pewnie dlatego, że to wciąż siedzi w mojej głowie. Chcę ci dać co najlepszego mogę ci dać. Smok ci baciba, smok ci baciba, ciba ci Chcę ci dać co najlepszego mam. Ku do niczego nie przydadzą się nam. Bonjour madame, z tobą grunt badam Gdy nurkuję po omacku, głową w dół spadam Rozsypanych znaczyń wór składam Głową w mur pytają co mu jest O tym myślę, gdy nikogo nie ma w domu Wiesz jak jest, życie jest jak test O tym musisz wiedzieć też Moknie w klasie brudny Mercedes-Benz I znów ogarnia mi ten dziwny nastrój Na bezluźnej wyspie zobaczyłem ślad stóp na piasku Król z tych lasów zwycięża A ten stuk twych obcasów mnie wkręca nie ma takiego miejsca, gdzie nie moglibyśmy pójść Pośrodku puszczy, nie puszczę, nie powiem puść Nie ma takiego miejsca, nie ma takiej możliwości Ten świat jest głodny, miłość Chcę ci dać co najlepszego mam w sobie Nie wiem dlaczego to robię Pewnie dlatego, że to wciąż siedzi w mojej głowie Chcę ci dać co najlepszego mogę ci dać Smok ci bać smok ci ciba ciba ci Chcę ci dać co najlepszego mam w sobie Nie wiem dlaczego to robię Pewnie dlatego, że to wciąż siedzi w mojej głowie Chcę ci dać co najlepszego mogę ci dać Smok ci ciba iba, ci ci ciba, ciba chiba! ci dać co najlepszego mam w sobie? Nie wiem dlaczego to robię. Pewnie dlatego, że to wciąż siedzi w mojej głowie. Ty w ciebie wbijam wzrok. Kolejny mija rok. Ej, o tym nawijam, bo kiedy się wbijam w ton, zapominam. Kolej mi ciut, więcej wina. Zesła mi cię boom, baby. To jakiś cud jest w tym. Chuj z tym, że dziś joint to jutro siwy dym. Jakie to ma dzisiaj znaczenie Tylko kusz, kusz, baby, to nasze przeznaczenie Czy się do gardła mokre prześcieradła o, Oni nic nie wiedzą Tylko ja wiem, jak o ciebie zadbać o, Oni nic nie widzą, ja widzę ciebie taką, jaką jesteś Mam dla ciebie wszystko, co najlepsze Wszystko Wszystko, co najlepsze Wszystko Chcę ci dać co najlepszego mam w sobie Nie wiem dlaczego to robię Pewnie dlatego, że to wciąż siedzi w mojej głowie Chcę ci dać co najlepszego mogę ci dać Smok ci bać smoke smok ci baciba, ciba Chcę ci dać co najlepszego mam w sobie Nie wiem dlaczego to robię Pewnie dlatego, że to wciąż siedzi w mojej głowie Chcę ci dać co najlepszego mogę ci dać Smok ci baciba, smok, ci baciba, ciba Kobieta, Muzyka matka Bogi i nadziei Idea, idei, i gospody nikt nie idzie za nią mogę skończyć w ogień bez nadziei Będą się modlili w Wtedy w świątyni złodziei To kobieta, muzyka, matka, bogini, nadziei Idea, idei, dobrodziei, gospodyni, niknie. Za nią mogę skoczyć w bez nadziei Będą się modlili wtedy w świątyni złodziei Oh.